Skrybka, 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 skrybka. Ja, ja ho, oh, ko, ko, i Eddie. Nie, Eddie, co ty wyprawiasz? Jestem rakietą. Rakietą. Ty też możesz być ptakiem, gęsią albo gołębiem. Ale ja nie chcę być ptakiem. Ziążę! Zią. Rakiety latają tam, a ptaki tutaj. A czemu ty rządzisz niebem? Poza tym już wcale nie chcę być rakietą. Hmm, będę. Latającym dinozaurem! Rагая to? KORĘ Dobry piesek! Co -ko, tak to ci! Tak to ci! Teraz nauczymy się czekać. Zostań! Dobry pies! Roar, roar. Straszyłeś go? Nie mogę zwolnić. Arr! Dopóki nie wyląduje w swoim gnieździe. Arr! Uwaga! Te Eddie ląduje. Nie, Eddie, tylko. Arr! Nie zniszcz mojego zamku. Ale to moje gniazdo. To był mój zamek. Ale zepsułeś go. Hmm. Nie ląduj tu więcej. Ah. Nie ląduj, rakiety tu nie latają. Zwolnij! Tyle tych zasad! Muszę się wybrać w takie miejsce, gdzie inni chcą robić to samo co ja. Czyli jakby przygoda? Tak, właśnie. Wyruszam na przygodę, pobawić się w to, co chcę i z tym, z kim chcę. Grajcie zigi! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak i wszystkich was zapraszamy. Zapraszam was i schodźcie razem z nami. Ale tym razem tylko ja jestem zaproszony, ponieważ to moja przygoda. Hmm. Dobrze Edy jest gotowy do zabawy. Zaczynajmy tę wspaniałą przygodę. Muszę tylko znaleźć dobre miejsce. Hej, Eddy! Och, hej, Eddy. He? Edi? Tak, Eddy? Um, jesteś mną? Myślałem, że chcesz się dobrze bawić. Um, tak, chcę! Znam to jedno miejsce, gdzie pobawimy się w to, w co chce Edi! Naprawdę? Wszyscy zdrowi, wszyscy gotowi, bo wszyscy to Eddie! O tak! o tak! Nikt nie umie się lepiej bawić niż Eddie. Tak chłopaki? Nareszcie trochę ciszy i spokoju. Cześć, Edi! Jo, Edi! Siema, Siedzi! Hey, o, oh, nie! Mam ich dosyć! Juhu! Ale my się bujemy! Nikt z was nie umie się bawić spokojnie jak moi przyjaciele? Nie, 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 nie! O! Tak. A! o tak. A, tak. Ale Uf, pomóc ci? Ha? Znaczy, kto? Ja jestem Tessa Ptak, z Tessa Landu, a ja Mia. Ptak z Mia Landu. Tak sobie pomyślałyśmy, że potrzebujesz pomocy. Um, tak, przyda mi się tutaj pomoc od moich przyjaciół. Cóż, od tego jesteśmy? Możesz I... być Edi Ptakiem z Edi Landu. Machaj skrzydłami, znaczy rękoma. Dobrze. To niesamowite. Co dalej? Teraz możemy polecieć do domu. Tak! Dzięki, dzięki, dzięki. Te ptaki są super. U -u Bez flagi! Eee, dzięki! O tak! Wow. Uciekamy! Zostań! Zostań! Dobry piesek! Tak to ty! Tak to ty! Naprawdę? Ha? Uf, <śmieniczy> ja też mogę być ptakiem? Już się w to nie bawimy. Jesteśmy delfinami? O, to super! Ja też jestem! Uu, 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 uu. zabawą. Miałem dość robienia wszystkiego jak Eddie. Hej, a może wszyscy się w to pobawimy? Ta! -ta! Ta, -ta! pobawmy się. Hej, a czy ktoś ma świeżą rybę? Ten delfin jest głodny. <ścoughs>